Zgodnie z powszechną wiedzą, prędkość reakcji chemicznych i biologicznych w komórkach żywych ulega radykalnej redukcji w niskiej temperaturze. Zjawisko to wykorzystuje się powszechnie do wydłużenia terminu przydatności żywności poprzez mrożenie. Co jednak, jeśli móc by zamrozić całe organizmy, a następnie po odmrożeniu przywrócić je do życia? Tak fantastyczne wizje snuje przed nami krionika. Jednakże mimo galopującego przed naszymi oczyma postępu, zamrożenie jest wciąż śmiertelne dla większości żywych organizmów. Dzieje się tak z powodu zewnątrz- i wewnątrzkomórkowego tworzenia się kryształków lodu, a także zwiększenia koncentracji soli wewnątrz komórki, co prowadzi do rozlicznych uszkodzeń białek i błony komórkowej, a także błony licznych organeli, co ostatecznie doprowadza komórkę do śmierci. Aby temu zapobiec, próbki przeznaczone do zamrożenia należy powoli schładzać, dodając krioprotektantów. Substancje te powodują bardzo silne zagęszczanie cytozolu, co sprawia, że zastyga on, jednakże bez wytrącania się tam kryształków. Krioprotektantami mogą być zarówno pojedyncze substancje, jak i utworzone z nich polimery. Do takowych należy zaliczyć chociażby cukry, aminokwasy, białka. Inny podział uwzględnia natomiast miejsce ich działania. Zaliczamy tu czynniki wewnątrzkomórkowe, charakteryzujące się niską masą cząsteczkową, poniżej 100 daltonów, jak i dobrą przenikalnością przez błony biologiczne oraz działające zewnątrzkomórkowo, zwykle są to polimery alkoholi. Jednym z pierwszych w użyciu środków krioprotekcyjnych okazał się być glicerol. Pożądane właściwości tej substancji odkryto w 1949 roku i w ten sposób gliceryna stała się pierwszym krioprotektantem. Glicerol należy do polioli. Jest to alkohol posiadający aż 3 grupy hydroksylowe. Jego właściwości fizyczne to bezbarwna, bezwłonna i całkiem lepka ciecz. Dzięki właściwościom hydrofilowym jego trzech grup hydroksylowych posiada zdolność tworzenia wiązań wodorowych z wodą. Powoduje to utrudnienie tworzenia się kryształków lodu poprzez odseparowanie od siebie cząsteczek wody.
Jako krioprezerwant gliceryna największą skuteczność osiąga w mieszaninie 70% gliceryny i 30% wody. Zapobiega w ten sposób skutecznie krystalizacji, ale tylko do temperatury 37,8 stopnia Celsjusza. Później krystalizacja jest niestety możliwa. Ponadto glicerol nie jest elektrolitem, co sprawia, że jego wysokie stężenie usuwa inne elektrolity z roztworu. Dzięki temu zapobiega innemu rodzajowi uszkodzenia, mianowicie destrukcji błony biologicznej poprzez zbyt wysokie stężenie soli, w tym głównie sodu. Jego duża dostępność, niska cena i stosunkowo niewielka toksyczność w porównaniu z innymi krioprotektantami czyni go szeroko stosowanym w przechowywaniu zarówno bakterii, jak i komórek zwierzęcych, w tym głównie plemników. Podobną budowę i właściwości chemiczne posiada glikol etylenowy, uboższy o jeden węgiel i grupę hydroksylową od poprzedniej substancji. Jego działanie jest również zbliżone do glicerolu. Jednakże glikol etylenowy posiada nieco większą skuteczność. W czystej postaci zamarza w temperaturze około minus 12 stopni Celsjusza, ale po wymieszaniu z 40% wody zamarza dopiero w minus 45 stopniach Celsjusza. Sprawia to, że wśród polioli jest on najskuteczniejszym środkiem krioprezerwacyjnym. Podobnie do gliceryny, jako nieelektrolit zapobiega występowaniu szoku osmotycznego. Mimo wyższej skuteczności od gliceryny posiada pewną wadę. Jest nią m.in. wyższa toksyczność, jak i podrażnianie tkanki pochodzącej z przewodu pokarmowego i płuc. Ostatnim krioprotektantem w tej grupie jest glikol propylenowy. Jego liczba węgli równa 3 jest identyczna jak w przypadku glicerolu, jednakże posiada tylko dwie grupy hydroksylowe, tak jak w przypadku glikolu etylenowego. Właściwości i zastosowanie ma on identyczne jak uprzednio wymienione substancje. Wśród cukrów dobrym przykładem jest trehaloza, zbudowana z dwóch cząsteczek glukozy. Trehaloza, powszechnie też zwana tremalozą, służy jako krioprotektor w związku z jej wysoką zdolnością do zatrzymywania wody. Przyczynia się głównie do zapobiegania uszkodzeniom powstającym w trakcie rozmrażania próbki materiału. Charakteryzuje się ona mniejszą rozpuszczalnością od sacharozy, która również znalazła zastosowanie w tej dziedzinie kriobiologii.
Sacharoza z kolei pomaga w bezpiecznym schłodzeniu materiału do temperatury minus 45 stopni. Ponadto zapewnia komórkom, które zostały zakonserwowane, wymagane odżywienie po odmrażaniu. Szczególnie dobre właściwości sacharozy wynikają z jej połączenia z dimetylosulfotlenkiem, w skrócie DMSO. DMSO został po raz pierwszy zsyntetyzowany przez Aleksandra Zajcewina w 1866 roku. Jest to substancja mogąca rozpuszczać zarówno związki polarne, jak i niepolarne. Ponadto jest stosunkowo łatwo mieszalny z szerokim zakresem rozpuszczalników, zarówno organicznych, jak i nieorganicznych, w tym również z wodą. Wytworzenie dimetylosulfotlenku nie jest kosztowne. Poza tym jest on szeroko dostępny i posiada stosunkowo niewielką cytotoksyczność. Czyni go to dobrym kandydatem do kriokonserwacji. W zastosowaniu posiada on jednak pewne ograniczenie. Jest to zdolność związku do metylacji DNA i zmiany w ten sposób histoną, co czyni go bardzo podatnym na modyfikacje metagenomiczne komórek. Sprawia to, że część komórek po odmrożeniu traci nieodwracalnie swoje funkcje, natomiast komórki, które przeżyły, mogą nie być w stanie pełnić chociażby funkcji komórek macierzystych. Innym sposobem zapobiegania uszkodzeniom komórek jest stosowanie krioprotektantów zewnątrzkomórkowych. Najpowszechniejszą grupą wśród nich są polimery. Tworzą one coś w rodzaju sieci, która pokrywa komórki. Tym samym wytwarzają pancerz usztywniający ich błonę bądź ścianę komórkową. Poza tym ta sieć zapobiega tworzeniu się kryształów o dużych rozmiarach, promując powstawanie drobnych jąder komórkowych. Są to substancje o dużej masie cząsteczkowej. Na przykład glikol polietylenowy ma od 200 do 9500 daltonów. Alkohol poliwinylowy 30 do 70 kilodaltonów bądź skrobia hydroksyksetylowa 130 do 200 kilodaltonów. Jeszcze inną grupą związków są białka. Wśród nich szeroko znana jest serycydyna. Jest to białko rozpuszczalne w wodzie pochodzące z kokonu jedwabnika. Jego masa cząsteczkowa to w przybliżeniu 30 kilodaltonów. Znajduje ona zastosowanie w prezerwacji komórek progenitorowych pochodzących z surowicy, z tkanki tłuszczowej bądź też do prezerwacji hepatocytów.
Mam nadzieję, że krótka prezentacja krioprotektantów się podobała. Jeśli tak, istnieje możliwość nagrania kolejnego odcinka.